To już kolejna, jak co roku, konferencja naukowa zorganizowana przez Panią, tym razem ze Stowarzyszeniem Czas Art. Chciałem zapytać, która to już jest konferencja i czy pamięta Pani pierwszą konferencję zorganizowaną tutaj we Wschowie?
Tak, pamiętam i pierwszą konferencję, obecna konferencja jest już szóstą z tego cyklu dwudniowego, bo jeszcze w międzyczasie było w 2010 roku takie jednodniowe sympozjum 2 maja z okazji wizyty króla saskiego księcia warszawskiego Fryderyka Augusta zorganizowane, ale taka faktycznie ta konferencja tradycyjna, jesienna, dwudniowa to już jest szósta. Pierwsza konferencja i taka mobilizacja, żeby właśnie dalsze kontynuować, dotyczyła hrabiego Rafała Górowskiego, pochowanego tutaj we Wschowie, po którym pamiątki można odnaleźć w klasztorze Ojców Franciszkanów wschowskim. Została zorganizowana wspólnie ze Stowarzyszeniem Turystycznym Ziemi Wschowskiej. Właściwie inicjatywa, powiem szczerze, trochę napłynęła z zewnątrz, bo pani Magdalena Stopa, która zajmowała się właśnie hrabią Górowskim, no taką inspirację nam dała, że a może zrobić jakiś taki jeden dzień z wykładami, zebrać jakieś badania. No i właściwie z tego takiej propozycji narodziła się wtedy dwudniowa konferencja, razem z Krzysztofem Lutowskim ją przygotowaliśmy. No i później już nastąpiło, już po tym pierwszej to już nastąpiła taka fala, właściwie o Hieronimie Radomickim to była trzydniowa konferencja, bo połączyła się z jubileuszem u Franciszkanów, z Dniem Franciszkańskim zorganizowanym. Następnie mieliśmy, teraz będę wymieniać, tak? Następnie mieliśmy kulturę funeralną, czyli jubileusz 400-lecia Staromiejskiego Cmentarza Ewangelickiego był inspiracją, kulturę radości. Przepraszam, przed Kulturą Radości bardzo ważna konferencja, do której wrócimy dzisiaj wspomnieniami, czyli Kościół Żłóbka Chrystusa na tle procesu konfesjonalizacji. Dzisiaj o 19:00 będzie prezentacja książki zawierającej materiał z tej konferencji, bo pamiętajmy, że konferencja, no właściwie można powiedzieć, równa się książka. Jest to właściwie początek książki. W tamtym roku Kultura Radości, no i taka właściwie ta obecność szlachty w tych wszystkich konferencjach, które do tej pory organizowaliśmy, zawsze nam towarzyszyła i postanowiliśmy zrobić monograficzną, poświęconą szlachetnie urodzonym. Stąd pomysł na tegoroczną konferencję.
Tegoroczna konferencja to prelegenci niemal z całego kraju. Zawsze chętnie chcą przyjechać i podzielić się swoimi spostrzeżeniami i zdobyczami.
Znaczy w tym roku mamy naprawdę bardzo pełen program obrad. Jako organizatorzy byliśmy zaskoczeni taką ilością zgłoszeń. To już jest efekt wypracowanej marki w środowisku akademickim. Konferencja we Wschowie faktycznie cieszy się dużym zainteresowaniem, dużym powodzeniem i tak, zaproszenia są przyjmowane.
W tej chwili mamy tutaj obecnych gości, na przykład, którzy z Łodzi przyjechali. Profesor Marek Sobczyński przyjechał razem ze swoim trójką doktorantów, którzy obserwują, biorą udział w obradach. Nie mają wystąpienia merytorycznego, natomiast biorą. No i możemy się spodziewać, że już w przyszłym roku pewnie będą chętnymi do uczestnictwa aktywnego. Także to jest efekt pracy, sumiennej pracy takiej i no to nas cieszy, że udało nam się, pomimo że nie jesteśmy przecież ośrodkiem akademickim, bo zaznaczmy, że takie konferencje naukowe głównie są w ośrodkach akademickich organizowane, pomimo braku tu wyższej szkoły, uczelni, no taki pomysł jest realizowany, przez to są zbierane najnowsze badania dotyczące Wschowy, okolic Wschowy, ziemi wschowskiej, no i chyba bogaci jesteśmy przez to.
Wschowa też chyba po raz pierwszy jest reprezentowana przez dosyć liczne grono. To chyba 4 osoby będą wykładały, tak?
To znaczy tak, 4 osoby są, ale tak było, bo był też i pan Bartłomiej Kopaczyński brał udział, pan Dariusz Czwojrak, pani Barbara Ratajewska, pani Jola Pawłowska. To są osoby, które biorą, no już nie będące we Wschowie, ale wschowianin ojciec Alojzy Pańczak również przecież często merytorycznie bierze udział w konferencjach, więc tak jest. I to też było celem. Taka integracja środowiska tutaj nas wschowian zajmujących się, prowadzących badania, żebyśmy też mogli pokazywać te badania, a jednocześnie uczyć się, bo nawzajem to jest takie też, ja już tak tłumaczę, spotkanie branżowe. My nawzajem się od siebie uczymy, używając oczywiście języka biznesu, branżowe ludzi zajmujących się przeszłością. Jest ono otwarte, także dzisiaj widzieliśmy udział uczniów i bardzo się cieszę. Zresztą z tych grona uczniów wyrosła nam młoda kobieta, ambitna, wiceprezes Stowarzyszenia Czas Art, Anna Kochman, która zadebiutuje, no nie debiutuje dzisiaj, ale w jutrzejszym dniu, drugiego dnia konferencji zadebiutuje swoim wystąpieniem, swoją już początkiem kariery naukowej. Także to jest ten przykład. Anna przychodziła na pewno jako uczennica, później pomagała jako wolontariuszka przy organizacji tej konferencji, a w tej chwili już jest równoprawnym uczestnikiem, naukowcem biorącym udział. Także to jest też piękne.
Tematem dwudniowej konferencji, tegorocznej konferencji są szlachetnie urodzeni na ziemi wschowskiej oraz na pograniczu wielkopolsko-śląskim. Czy rzeczywiście mieliśmy na ziemi wschowskiej dużo takich osób szlachetnie urodzonych, które również miały wpływ na to, w jaki sposób Wschowa się rozwijała, kształtowała?
Znaczy sama Wschowa jest miastem mieszczańskim, no ale należącym do króla, czyli no, największego szlachcica w Królestwie Polskim. No i oczywiście tutaj starostowie pojawili się jako przedstawiciele szlachty polskiej, sprawowali funkcję starosty. No ale mieliśmy też już, za nami jest wykład pani Barbary Ratajewskiej pokazującej, że mieszczaństwo również było nobilitowane.
Czyli po prostu postać Józefa Jonemana, ale wcześniej przypomnę medyka królewskiego Matthausa Fechnera, który też był nobilitowany, na jego nagrobku znajduje się herb. Ale zdarzali się, że burmistrzowie byli ze szlachetnego rodu i to był ród Chwałkowskich. Mikołaj Chwałkowski, również pamiątki są po tej rodzinie na cmentarzu staromiejskim wyznania ewangelickiego. Odbudowywał miasto po pożarze w 1644. Także w samym mieście szlachta też była obecna, też mieszkała. Natomiast zdecydowanie więcej mieszkało poza miastem. No, Rada Miejska to jednak byli mieszczanie bez tytułów szlacheckich, chociaż tutaj mówiłam o tych wyjątkach, tak jak o Chwałkowskich. Natomiast szlachta mieszkała w dobrach na wsi, ale w mieście mamy kościół Ojców Franciszkanów, który mnóstwo pamiątek jest, fundacji, właściwie cały jest jedną wielką pamiątką po fundacjach szlacheckich. Także gdzie nie spojrzymy na sam budynek, na nagrobki, na figury, na kaplicę Świętego Krzyża, ołtarze, to są fundacje szlacheckie. Także tam mamy ślady tych materialne pozostawione po szlachcie, która mieszkała w okolicy.
Stowarzyszenie Czasart mocno się wpisało w tym roku swoją aktywnością. Właściwie jest już chyba rozpoznawalne i wiadomo, że kiedy coś organizuje, jest to związane z przeszłością i z pewną edukacją. Czy są już plany na następne miesiące i na następny rok?
Oj, tak. To działamy rok czasu. Cieszę się, że już uzyskaliśmy taką właśnie markę, o której pan mówi, że poruszamy się w tej sferze przeszłości, ochrony jej. Tak, no, zaraz po konferencji będzie chwila, moment, finał projektu związanego z legendami wschowskimi. Legendy są dla duszy, tym czy czekolada dla gardła. Już zapraszamy 6 grudnia, w czwartek o godzinie 18 będzie pokazany efekt i książka po prostu zawierająca wybór legend, bo nie wszystkie legendy. To jest związane z 2012 roku, natomiast ja już myślami, cały zarząd jesteśmy mocno w 2013 roku. Już dzisiaj możemy Państwa zaprosić na konferencję naukową, która odbędzie się 17-18 października, konferencję polsko-niemiecką zorganizowaną z partnerem niemieckim dotyczącą reformacji tolerancji, dlatego że naszym celem i nasze działania skupione są wokół Kościoła Luterańskiego Żłóbka Chrystusa. Bardzo mocno promujemy to miejsce i zdaje się, że nam się już udało. I wrócimy właśnie tą konferencją znowu do niego, żeby pokazać i naszym tutaj polskim naukowcom, ale przede wszystkim naukowcom z Niemiec, być może dołączą do tego również naukowcy z Czech, to jeszcze będziemy w fazie przygotowawczej. Będzie również przygotowana wędrowna wystawa o Wschowie. Na 10 planszach zostanie przedstawiona historia wschowskiego Syjonu, ale przede wszystkim taka wizytówka Wschowy różnych wyznań katolickiego, również ludności żydowskiej, która będzie wędrowała po Polsce i po Niemczech śladami tak jak kiedyś wędrowali wschowianie ucząc się, czyli Wrocław, Toruń, Gdańsk, Frankfurt nad Odrą, Viadrina, Halle, Wittenberga, No inne jeszcze Görlitz, inne jeszcze po prostu miejscowości, gdzie ta wystawa zagości. Także to są plany na przyszły rok. Oczywiście wędrować nie zacznie w przyszłym roku, będzie przede wszystkim we Wschowie pokazana, później prawdopodobnie w Lesznie, we Wrocławiu, a wędrówkę rozpocznie w 2014 roku. To będzie bardzo mocno będziemy pracować i będziemy troszeczkę kontynuować legendę. Także to jeszcze nie zdradzę szczegółów, ale to są główne punkty. No i starania wpisania na listę pomników historii naszego Kościoła Luterańskiego Cripplae Christi stawiamy sobie jako po prostu też priorytet na przyszły rok. Właściwie z początkiem roku zaczynamy te starania. Jesteśmy w pełnym takim ścisłym kontakcie z panią Barbarą Bielińsko-Piec, wojewódzkim konserwatorem zabytków, która wspiera nasze działania, która jak najbardziej widzi szansę, powodzenie tego pomysłu. Także pracujemy cały czas bez przerwy. <laughs>
To jeszcze na koniec docelowo, rozumiem, Cripplae Christi będzie odnowione.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście to jest bardzo długi proces, ale coraz bardziej pokazuje się, że realny. To znaczy realny, mówimy tutaj o środkach finansowych, nie będę zdradzała szczegółów, ale szczególnie strona niemiecka chce bardzo pomóc w realizacji tego. Jest bardzo dobry moment, dlatego że w 2017 roku planowane jest obchody Wielkiego Jubileuszu Reformacji, czyli takie zwrócenie się w kierunku dziedzictwa ewangelickiego. Mam nadzieję, że również w Polsce, gdzie jeszcze trudno się mówi o dziedzictwie ewangelickim, również to po prostu pozytywnie zaskutkuje obchodzenie tego jubileuszu, a Wschowa ze swoim dziedzictwem ewangelickim, z kościołem luterańskim i staromiejskim cmentarzem ewangelickim stanowi naprawdę perłę na skalę Polski, jeżeli nie Europy, i musi być zauważona, więc jest to bardzo dobry czas. No zostało już nam niecałe 5 lat, bo 2012 rok minął, ale przypomnę, że w tym 2012 roku opublikowaliśmy książkę z materiałami o tym kościele. Ta książka trafiła również na biurko do Ministerstwa Niemieckiego, dlatego że skróty są po niemiecku zawarte. Nasz partner niemiecki, pani Magdalena Oxford, bardzo mocno nas wspiera w naszych działaniach i również bardzo mocno to miejsce promuje. Dzięki niej właściwie też tutaj uczestniczy w konferencji pani Elżbieta Armaki, która po prostu dostała dofinansowanie na swoje badania. Także to są takie pomoc też po stronie partnera niemieckiego. Także Kościół będzie odremontowany, musi być odremontowany, bo to jest zbyt poważny zabytek i zbyt dużo w tym kościele w poprzednich wiekach, w przeszłości ważnych rzeczy się wydarzyło. I tu myślę o czasach Waleriusa Herbergera i następnych teologach głoszących Słowo Boże w tym kościele, całej otoczce intelektualnej, ale też i kompozytor Melchior Teschner, którego melodię Johann Sebastian Bach wykorzystał. Także Są plany bardzo takich działań silnie promujących już w skali po prostu właśnie polsko-niemieckiej, czy nawet będziemy trochę śmielej myśleli o Europie. Nie będę zdradzała szczegółów, ale w 2014 roku też takie bardzo poważne wydarzenie muzyczne planujemy zorganizować we Wschowie z udziałem właśnie też partnerów z Niemiec. No myślę, że to pomoże, bo to daje szansę, że warto ratować ten kościół po to, żeby te wydarzenia właśnie na nim były oparte, bo to dzisiaj to, co organizujemy, konferencje, czy w przyszłości jakieś poważne koncerty, to wszystko można na tym budynku oprzeć, tam te wszystkie działania przenieść.